Dzień dobry, witam Państwa na konferencji pomeczowej. Trener drużyny gości, pan Dariusz Kantor, witam serdecznie. Trener gospodarzy, pan Tomasz Grzegorczyk. Bardzo proszę o komentarz do meczu trenera Siarki Tarnobrzeg.
No, przegraliśmy bardzo ważny mecz dla układu tabeli. Gratulacje dla trenera Górnika. Bardzo dobrze weszliśmy w ten mecz, bo pierwsze 15-20 minut naprawdę fajnie wysoko presowaliśmy, zdobyliśmy bramkę, mieliśmy jeszcze kilka takich odbiorów w wysokiej strefie, ale tak jak w meczu z Olimpią Elbląg, odbieramy piłkę wysoko, ale brakuje no to trochę tej jakości po odbiorze piłki, żeby dojść do jakiejś sytuacji bramkowej. Później tracimy bramkę po bezmyślnym faulu Kaspra Cichonia. Do szatni dostajemy bramkę z rzutu rożnego. Mówimy sobie w szatni, żeby podnieść głowę do góry, żeby walczyć. Wychodzimy, przegrywamy 3-1 praktycznie w pierwszej akcji. I ciężko jest cokolwiek zrobić. Też nie mogę chłopakom odmówić, bo starali się zrobić co w ich mocy. Tworzyliśmy sobie sytuację, bo też nie można powiedzieć, że my nie mieliśmy sytuacji, bo Paweł Mróz miał kluczową sytuację, gdzie nie przyjął piłki w pierwszej połowie, w drugiej połowie miał sytuację, gdzie też świetnie bramkarz obronił. Po prostu wygrała drużyna bardziej wyrachowana, skuteczniejsza, która była no, w dzisiejszym dniu po prostu w lepszej dyspozycji i tyle. My musimy jeszcze walczyć, bo zostało 5 kolejek do końca, a ja uważam, że w tej lidze z każdą drużyną można wygrać i z takim nastawieniem będziemy podchodzić do kolejnych meczów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz do meczu trenera gospodarzy, pan Tomasz Grzegorczyk.
Dziękuję, Darek, za gratulacje. Zgodzę się absolutnie. Z odpowiednim nastawieniem w tej lidze jesteś w stanie wygrać z każdym. My pechowo potraciliśmy punkty i wcześniej, i dzisiaj ja uważam, że byliśmy odpowiednio zmotywowani, ale przede wszystkim też zdeterminowani do tego, żeby te punkty zostały u nas. Ja uważam, że trafiliśmy z ustawieniem i trafiliśmy też przede wszystkim z personaliami, jeżeli chodzi o wybór na skład wyjściowy. Nie weszliśmy dobrze w mecz, rzut karny 1-0. Chwała chłopakom za to, że od razu gdzieś głowę podnieśli do góry, że dążyli cały czas do tego, żeby stworzyć sytuacje bramkowe. Dzisiaj kapitalne zawody zagrał Żenia, ale absolutnie nie chcę żadnego zawodnika z mojej drużyny wyróżnić, bo cały zespół pracował na bramki, cały zespół pracował na sytuację i Żenia dał nam karnego, Arek go wykorzystał i zgodzę się, trafiliśmy drugą bramkę w odpowiednim momencie, bo praktycznie po bramce sędzia odgwizdał czas na przerwę, więc tutaj dla nas taka bardzo dobra psychiczna przewaga, mentalna przewaga i chłopcy w szatni, widać było, uwierzyli, że mogą dzisiaj Swoją grą przede wszystkim, swoją ambicją te trzy punkty zostawić u nas w domu i dobre wejście w drugą połowę. Szybko strzelona bramka 3-1, trochę mecz się nam ułożył. Był moment, zgodzę się, w drugiej połowie taki, gdzie troszkę za pasywnie broniliśmy, trochę za głęboko się cofnęliśmy, ale cały czas ja też za linii, można powiedzieć, i tutaj starsi zawodnicy, doświadczeni zawodnicy dali radę, bo cały czas bodźcowali kolegę obok i do tego, żebyśmy aktywnie bronili. Ta aktywna obrona dała nam czwartą bramkę i tutaj uważam, że zasłużone zwycięstwo, ale tak jak kolega powiedział, to jest jedna z bitew. My jesteśmy w sytuacji, gdzie co tydzień trzeba walczyć, tak jakbyś wychodził na mecz finałowy i tutaj następny mecz nie będzie łatwy z Radunią. Nie oglądamy się na innych, w jaki sposób, czy gubią punkty, czy łapią punkty. My musimy określoną liczbę punktów złapać, przede wszystkim w tych meczach u siebie, a z meczów wyjazdowych przywozić też zdobycz punktową, bo sytuacja jest taka, że do Raduni jedziemy po punkty i tutaj zapewnię każdego sympatyka Górnika, że drużyna jest zdeterminowana do tego, żeby walczyć w każdym meczu o punkty i takie mecze jak ostatnio w zeszłym tygodniu się już nam nie powtórzą. Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.